Cześć! Dzisiaj chcę streścić dla Was lekturę Zbrodnia i kara. W upalny dzień pewien młody chłopak wyszedł z domu i rozmyślał. I rozmyślał o tym, że jest taki biedny, że wynajmuje jakąś małą klitkę, nie ma w ogóle pieniędzy, żeby za nią zapłacić. Do tego musi unikać gospodyni, dlatego że nie ma na ten czynsz. Zastanawiał się, czy jest w stanie to zrobić. No i szedł dalej, doszedł do celu drogi, był w ogóle zdenerwowany. Wszedł na czwarte piętro, zadzwonił. Obok w mieszkaniu tragarze wynosili meble z jednego z mieszkań i otworzyła mu starsza pani, gospodyni. Widziała, że właśnie obok jest dużo ludzi, więc była spokojna, wpuściła go do środka. Była to lichwiarka Alona. Student przedstawił się jako Raskolnikow i przypomniał jej, że był tutaj miesiąc wcześniej, dał jej wtedy zastaw. Lichwiarka przypomniała mu, że upłynął termin wykupienia ostatniego zastawu, a on już przyszedł, przyniósł nowy. Był to stary srebrny zegarek ze stalowym łańcuszkiem. Targowali się, Raskolnikow powiedział, że to pamiątka po zmarłym ojcu, chociaż nie robiło to na niej specjalnego wrażenia. No ale w końcu dobili targów. No i kobieta poszła po pieniądze, a Raskolnikow rozglądał się uważnie, bo chciał zapamiętać jak najwięcej szczegółów. W ogóle tam w domu był bardzo duży porządek, co było zasługą siostry lichwiarki Lizawiety. On nasłuchiwał, skąd lichwiarka wyciąga pieniądze. No i powiedział jej, że niedługo przyniesie jeszcze srebrną papierośnicę pod zastaw. Ale na niej to nie zrobiło jakiegoś specjalnego wrażenia. Raskolnikow wziął te pieniądze, wszedł na ulicę i tak się zastanawiał, jak w ogóle coś tak okropnego mogło mu przyjść do głowy. Wszedł na piwo. I tam zobaczył mężczyznę, takiego koło 50, który pił piwo, miał przekrwione oczy i nabrzmiałe powieki, ale on wyglądał na kogoś takiego porządnego, wykształconego. No, zaczęli rozmawiać i okazało się, że to radca tytularny Marmieładow. Opowiedział on o swojej rodzinie, żonie, której nie uratował przed pobiciem, bo był pijany, o swojej córce, córce Soni, która musiała zostać prostytutką, żeby zarobić na rodzinę, o tym, że on wszystko przepijał. Mówił, że jego żona to taka dobra i wykształcona kobieta, ale ostatnio kaszle krwią, więc coś jej dolega. Do tego całe dnie pracuje, zajmuje się dziećmi, bo oprócz swojego wspólnego dziecka ona ma dwójkę dzieci z poprzedniego małżeństwa, a on ma tą córkę Sonię. No i mówił, że on pije nie po to, żeby zapomnieć, ale żeby jeszcze bardziej cierpieć. No i na koniec poprosił Raskolnikowa, żeby zaprowadził go do żony.
A przyszli do domu, okazało się, że w ogóle ta rodzina wynajmuje pokój przechodni, więc wszyscy lokatorzy, którzy przechodzili do swoich mieszkań, to przychodzili przez ich pokój. Dzieci spały na podłodze, w ogóle był to obraz nędzy. Ta żona to była Katarzyna Iwanowna, taka wychudzona, około 30 kobieta. Zaczęła ona w ogóle robić awanturę. Raskolnikow zostawił na oknie kilka monet i wyszedł. No i wrócił do domu, poszedł spać, a rano dowiedział się, że gospodyni, właścicielka mieszkania chce go zgłosić na policję, no bo on nie płaci czynszu. Jeszcze do tego dostał list od matki i ta matka napisała mu w nim o jego siostrze Duni, która pracowała jako guwernantka, ale pan domu, w którym pracowała, Swidrygajłow, złożył jej niemoralną propozycję. No i jego żona Marfa usłyszała to i myśląc, że to wina Duni, ona ją tam oskarżyła o złe prowadzenie się, uderzyła ją w twarz. Dunia zamieszkała z powrotem z matką, ale chodzi o to, że ta Marfa już gdzieś tam zszargała jej opinię, wszystkim opowiadała o tym, że ona chyba ma romans z jej mężem. No i Dunia prosiła tego Swidrygajłowa, żeby on się przyznał, że to była jego inicjatywa. No i on się w końcu przyznał. I ta Marfa przeprosiła Dunię, ale wtedy krewny Marfy, Piotr Pietrowicz Łużyn, zaczął starać się o rękę Duni. No i ta matka Raskolnikowa pisała, że to taki posępny, wyniosły człowiek, ale bogaty, więc to im otworzy wiele możliwości. Chociaż on jest dużo też starszy od Duni, ale ich życie teraz się zmieni. No i Raskolnikow po prostu był załamany. I on postanowił, że on nie dopuści do tego ślubu. Że ta matka chce jego córkę jakiemuś bogatemu gburowi oddać tylko po to, żeby polepszyć ich sytuację. No i sobie myśli, że pójdzie chyba do swojego przyjaciela ze studiów Razumichina, który też był bardzo biedny, ale wtedy przypomina sobie, że może go odwiedzić dopiero po tamtym. Idzie do jadłodajni na pierogi i wódkę, a potem zasypia w krzakach. I śni mu się straszny koszmar. To jest taki dość istotny moment. Śni mu się, że ma znowu 7 lat, idzie z ojcem na cmentarz i nagle widzi wóz, którym powodzi wychudzony, biedny koń. No i podchodzą do niego pijani faceci. Jeden z nich proponuje podwiezienie tym wozem, a reszta wybucha śmiechem, że gdzie taki wychudzony koń, gdzie nas w ogóle da radę podwieźć? A ten facet mówi, no właśnie, ten koń dużo je, a jest totalnie bezużyteczny. I zaczął go smagać batem. Zachęcił do tego też towarzyszy. No i wszyscy zaczęli tego biednego konia bić.
Rodion tam podbiegł do konia, przytulał go, był przerażony, ale mężczyźni zakatowali go na śmierć. No i rano, jak się Rodion obudził, to był zlany potem i tak go wpędziło to w jeszcze większą depresję. No i obudził się w tych krzakach i wracał do domu i spotkał Lizawietę, siostrę tej lichwiarki, która w ogóle była tam traktowana gorzej niż służąca przez swoją siostrę. Ale zdobywa cenną informację. Jutro o 19:00 Lizawieta będzie załatwiała swoje interesy, więc lichwiarka będzie sama. Rodion wraca do domu i tak sobie wspomina początki znajomości z lichwiarką. Kiedyś jeden jego znajomy, na wypadek gdyby Rodion potrzebował pieniędzy, dał mu jej adres. No i półtora miesiąca temu, gdy bardzo właśnie potrzebował pieniędzy, to sobie o niej przypomniał. Zostawił u niej pierścionek, ale poczuł przez to do niej niechęć. I wracając wstąpił na herbatę i tam usłyszał rozmowę o staruszce i dowiedział się, że to jest wdowa po urzędniku, jest w ogóle mega bogata, ale ma bardzo surowe zasady prowadzenia biznesu i że ona tyranizuje tą swoją biedną siostrę Elizawietę, a w testamencie to jej przepisała tylko jakieś stare graty, chociaż Lizawieta jej oddaje wszystkie swoje pieniądze. No i to jej jedyna krewna. No i jeszcze tam się dziwili, że ta Lizawieta co chwilę jest w ciąży, choć jest samotna. Jeden z rozmówców zażartował, że tą lichwiarkę to można by było zabić i przeznaczyć jej pieniądze na jakiś dobry cel. I od tamtej pory to zdanie prześladowało Raskolnikowa. Następnego dnia się obudził. Obudziła go w sumie jego kucharka, Anastazja, ale nie miał siły wstać. Ogarnął się dopiero wieczorem, no i zaczął realizować swój plan. Założył płaszcz z wszytą pętlą do umocowania siekiery, wziął atrapę papierośnicy, deseczkę, którą zawinął w papier i obwiązał mocno sznurkiem, tak żeby lichwiarka trochę to rozwiązywała, dzięki czemu będzie miał więcej czasu. No i zastanawiał się, jak to jest, że te zbrodnie zazwyczaj wychodzą na jaw i że udaje się znaleźć tego mordercę. On uważał, że to na pewno dlatego, że morderca traci rozwagę w chwili zbrodni i zaczyna się zachowywać lekkomyślnie, a tu trzeba wszystko, wiecie, zaplanować i wszystko ma iść zgodnie z planem. No ale wyszedł trochę spóźniony, było po 19:00, wykradł siekierę z komórki na podwórzu, przeszedł 730 kroków. Przyszedł. Alona Iwanowna otworzyła mu, dał jej zastaw, stanęła przy oknie, zaczęła go rozsupływać. Wtedy wyciągnął siekierę i kilka razy uderzył ją w głowę, aż trysnęła krew. Wziął sakiewkę z jej szyi, w której były pieniądze, trochę się w ogóle ubrudził krwią, potem wyciągnął z jej kieszeni klucze, powyciągał z szafek różne kosztowności, zaczął je upychać w kieszeniach i nagle usłyszał cichy krzyk z kuchni. Pobiegł tam, a tam Lizawieta.
No i co zrobił Raskolnikow? Zamachnął się siekierą, ona się nawet nie broniła i roztrzaskał jej czaszkę. Umył ręce, umył narzędzie zbrodni, umył mieszkanie i usłyszał pukanie do drzwi. Zaryglował je, ale po chwili kolejna osoba zaczęła się dobijać. Domyślił się, że to na pewno są klienci lichwiarki, którzy zorientowali się, że drzwi są zamknięte od wewnątrz i pobiegli do stróża. Szybko wymknął się z mieszkania, był przerażony, po drodze minął mężczyzn, oddał niczego nieświadomemu stróżowi siekierę, no i rzucił się na łóżko, w ogóle prawie nieprzytomny z tego wszystkiego. No i nie spał spokojnie, dręczyły go pytania, czy on traci zmysły. Rano dostał wezwanie na policję i po prostu, no już był przerażony. A okazało się, że chodzi o to niepłacenie czynszu. Wdał się w sprzeczkę w ogóle z porucznikiem, aż przyszedł komisarz Nikodem Fromicz, który rozluźnił trochę atmosferę. Raskolnikow tam napisał oświadczenie, że spłaci dług i usłyszał rozmowę komisarza o morderstwie lichwiarki. Już mu się zrobiło słabo i za słabo. Po przebudzeniu ten komisarz Fromicz zapytał go, co robił poprzedniego wieczoru. A Raskolnikow powiedział, że spacerował. A Fromicz był zaskoczony, bo mówi, no wyglądasz na chorego, spacerowałeś? No i od tamtej chwili Rodion zaczął obsesyjnie myśleć, że tą głupią odpowiedzią ściągnął na siebie podejrzenia. Wrócił do domu, chciał zatrzeć ślady. Na placu znalazł duży głaz, pod nim ukrył kosztowności. W domu przerażony stracił przytomność. 4 dni miał gorączkę, majaczył. Po przebudzeniu był przy nim Razumichin, przyjaciel, Anastazja i jakiś człowiek, który przysłał przez matkę 35 rubli. Razumichin mówi mu, że on w nocy majaczył o jakichś skarpetach i skarbach. Raskolnikow zaczął w ogóle się bać, że mógł się z czymś zdradzić podczas tej gorączki. Przyszedł do niego Zosimow, lekarz, który się nim opiekował, i zaczął opowiadać o morderstwie lichwiarki i o tym, że policja ma podejrzanego. Mikołaja, malarza pokojowego, który próbował sprzedać kolczyki lichwiarki, a do tego po aresztowaniu próbował się powiesić w celi. A Razumichin, ten jego przyjaciel Raskolnikowa, mówi, że on tak średnio wierzy w jego winę. No i wtedy w ogóle przychodzi ten Łużyn, ten właśnie, z którym siostra Raskolnikowa, Dunia, ma mieć ślub. I Raskolnikow z Łużynem się kłócą. Rodia mówi mu, że najlepiej to w ogóle sobie znaleźć taką żonę nędzarkę, aby potem nad nią panować i jej wypominać swoje dobrodziejstwa. W ogóle wszyscy są w szoku. A Raskolnikow wychodzi, idzie na miejsce zbrodni Później po drodze spotyka Razumichina, który zaprasza go na kolację. Ale Raskolnikow mówi, że chce spokoju teraz. Na miejscu zbrodni udaje, że chce wynająć mieszkanie, ale ludzie, którzy tam są na miejscu, są zaskoczeni jego dziwnym zachowaniem i chcą go odwieźć na komisariat, na co Raskolnikow zaczyna wykrzykiwać swoje dane. Wszyscy w ogóle są skonsternowani, co ten człowiek wyprawia. Dzisiaj na tym skończymy. Zbrodnia i kara to książka, która zawiera ogromną ilość szczegółów, także powtórzcie sobie część pierwszą i czekajcie na część drugą, a potem zapraszam do wysłuchania. Pa!